Szanowni Państwo, tak jak przekonaliśmy się przed chwileczką w dyskusji, do rozwiązania politycznego jest jeszcze daleka droga. Mimo tego, że takie rozwiązanie byłoby optymalne, rozwiązywałoby problemy wszystkich kredytobiorców, niestety trudności są bardzo duże, polityczny proces jest skomplikowany, politycy podatni są na wpływy lobbystów. Nie jesteśmy ani o krok bliżej, a nawet może jesteśmy o krok dalej ze względu na złożoną propozycję prezydenta, o czym powiem za chwilę. Dlatego ciężar rozwiązania tej sytuacji spoczywa w sądach. W sądach, w których ostatnio wreszcie mamy początek wykształcenia się przyzwoitej, uczciwej linii orzeczniczej zgodnej z prawem. Zacznijmy od tego, że klauzule indeksacyjne stosowane przez banki za każdym razem, kiedy były przedmiotem oceny sądu, Sądu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, za każdym razem zostały uznane za nieuczciwe i zostały zakazane. Mamy wyroki w stosunku do czterech banków. Są to tylko cztery banki, dlatego że akurat w tych czterech sprawach ta sprawa trafiła do sądu, ale są to wszystkie sprawy o klauzule indeksacyjne, jakie były przedmiotem rozpatrzenia przez sąd. A więc niewątpliwie wiemy, że banki stosowały nieuczciwe postanowienia, które, tak jak sami, które jak wszyscy wiemy, pozwalały bankom na dowolne wyznaczanie kursów, dowolną różnicę w stosunku do kursu rynkowego. Te wyroki były podtrzymywane przez Sąd Najwyższy. W tym pragnę zwrócić uwagę, że również w stosunkowo niedawnym orzeczeniu ze stycznia 2016 roku Sąd Najwyższy w bardzo ważnym wyroku stwierdził nawet, że nawet ograniczenie różnicy, ograniczenie spreadu do 10% stosowane przez bank, w tym wypadku był to bank DNB Nord, daje za dużą swobodę banków w wyznaczaniu wysokości zobowiązania kredytobiorcy, jest nieuczciwe, ergo jest zakazane. A więc nawet określenie tej swobody w ten sposób, że bank mógł różnić, mógł wyznaczać swój kurs w stopniu nie większym niż plus minus 10% od kursu rynkowego, również zostało uznane za niedopuszczalne w stosunkach z konsumentami. Wreszcie mamy ostatnie orzeczenie Sądu Najwyższego z września, gdzie również Sąd Najwyższy stwierdził, że dla wyliczenia wysokości zobowiązań kredytobiorcy nie można stosować kursów dowolnie wyznaczonych przez bank. Tutaj sprawa dotyczyła bankowego tytułu egzekucyjnego, ale to orzeczenie oczywiście ma znacznie szerszy charakter. Nie ulega więc już teraz wątpliwości, że te postanowienia umowne, które są standardem w umowach kredytowych, są nieuczciwe, są zakazane.
Problem natomiast pojawia się przy dyskusji, co to właściwie oznacza, jakie są skutki tej bezskuteczności. I tutaj musimy odwołać się do orzecznictwa europejskiego, a przede wszystkim do dyrektywy 93/13 o nieuczciwych postanowieniach umownych w obrocie z konsumentami, do orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej opartego na tej dyrektywie, jak również do polskiego przepisu artykułu 385 prim Kodeksu Cywilnego i następnych, które wprowadzają postanowienia tej dyrektywy do polskiego prawa. Zgodnie z tymi przepisami skutkiem stosowania nieuczciwych postanowień umownych jest ich bezskuteczność. No i otóż teraz mamy typową umowę kredytu indeksowanego. Mamy kwotę kredytu 300 tysięcy złotych, stwierdzenie, że kredyt jest indeksowany do kursu franka szwajcarskiego i wreszcie dwie klauzule indeksacyjne. Pierwsza mówiąca, że przy wypłacie ustala się równowartość kwoty wypłaconego kredytu we frankach, stosując kurs kupna banku, a później przy spłacie rat przelicza się raty z franków na złotówki, stosując właśnie ten kurs banku. Cóż oznacza bezskuteczność postanowień umownych? No tak, wiemy już, że te postanowienia, te klauzule indeksacyjne są zakazane, są nieuczciwe, są bezskuteczne, a więc nie ma ich w umowie. Banki twierdzą, i teraz to jest główna linia obrony banków w sądach, że po wykreśleniu tych postanowień z umów mamy dalej produkt w postaci kredytu indeksowanego kursem franka, tyle tylko, że umowa milczy na temat tego, jak ten kurs wyznaczać. W związku z tym banki proponują, żeby został w to miejsce, w miejsce ich kursu wprowadzony inny kurs franka, na przykład kurs sprzedaży NBP, może powiększony o 0,5%, jak proponuje prezydent, może kurs rynkowy, może kurs średni NBP, w gruncie rzeczy jakikolwiek kurs, byleby zachować powiązanie kredytu z kursem franka. Drugie rozwiązanie jest takie, że mówimy nie, no klauzula odsyłająca do kursu franka w całości jest bezskuteczna, a więc w ogóle nie ma żadnego powiązania z kursem franka, zostaje nam tylko kredyt w złotówkach. Wreszcie trzecie możliwe rozwiązanie to jest takie, że uznajemy, że umowa w całości jest niewykonalna po zakwestionowaniu postanowień indeksacyjnych, albowiem postanowienia indeksacyjne były tak ważne dla jej bytu, że bez nich nie może umowa dalej być wykonywana, umowa w całości jest nieważna.
Te trzy możliwe rozwiązania to są trzy teraz drogi, z którymi się musi zmierzyć sądownictwo i mam nadzieję, że wybierze drogę właściwą. Jaka to będzie droga właściwa? Przede wszystkim rozważmy kwestię nieważności, o której wspomniała wcześniej mecenas Garlacz. Mamy wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie, nieprawomocny, który mówi o tym, że właśnie ponieważ klauzule indeksacyjne są bezskuteczne, a bez nich umowa nie zostałaby zawarta, to umowa jest nieważna w całości. O ile nieważność umowy jest rozwiązaniem poprawnym, jeżeli chodzi o skutek prawny, o tyle rozumowanie sądu jest błędne. Dlaczego? Dlatego, że bezskuteczność postanowień, pewnych postanowień nieuczciwych, zgodnie z prawem, zgodnie z dyrektywą chroniącą konsumenta, nie oznacza upadku całej umowy, tylko oznacza, że umowa ma być wykonywana dalej, ale bez nieuczciwych postanowień umownych. Nie oznacza to jednak, że umowa nie powinna zostać uznana za nieważną w całości. Moim zdaniem umowa powinna zostać uznana za nieważną w całości, ale z innego powodu. Jaki jest to powód? Powód jest bardzo prosty, mianowicie wysokość zobowiązań kredytobiorcy nie została określona. Nie została określona w sposób precyzyjny, została pozostawiona do określenia bankowi. Kiedy biorę kredyt na 300 tysięcy złotych, wydawałoby się, że jestem zobowiązany do zwrotu 300 tysięcy złotych. Ale tak nie jest. Nie jest tak z dwóch powodów. Otóż już pierwszego dnia bank przelicza kwotę wypłaconego kredytu według swoich kursów, a więc już pierwszego dnia jestem winien, gdybym chciał oddać ten kredyt, zwrócić go już pierwszego dnia, nie kwotę 300 tysięcy, tylko kwotę, która stanowi najpierw równowartość powiedzmy 150 tysięcy franków po kursie 2 złote, a następnie przeliczamy ją z powrotem, ale już po kursie 2,20 i otrzymujemy kwotę w wysokości 330 tysięcy złotych. A więc już na dzień dobry kredytobiorca został obciążony dodatkowym zobowiązaniem do spłaty, długiem w wysokości kilku procent kwoty kredytu, a więc kwotą na ogół sięgającą kilkudziesięciu tysięcy złotych. Ta kwota wzięła się z tego, że bank mógł dowolnie wyznaczyć sobie różnicę pomiędzy kursami, które stosował, a więc mógł dowolnie zwiększyć wysokość zobowiązania kredytobiorcy. Tego typu działanie jest niedopuszczalne na gruncie prawa zobowiązań, powoduje moim zdaniem nieważność umowy.